Rozpoczynasz swoją przygodę w Ultimate Team. Odpalasz pierwsze meczyki w Division Rivals, no i dostajesz trochę monet na start, ale nie wiesz, co z nimi zrobić. Kupujesz sobie składzik, rozgrywasz mecze i budujesz coraz lepszy skład. Odbierasz nagrody za Rivalsy, za FUT Champions, za Squad Battles. W twoim klubie znajdują się coraz lepsze karty, odłożyłeś sobie kilkadziesiąt tysięcy i wybierasz się na rynek transferowy, żeby trochę pohandlować. No ale niestety pierwsze kroki bywają trudne, coś nie wychodzi. Coś nie zagrało, straciłeś monety, sprawdzasz cenę swojego składu i widzisz, że on masakrycznie potaniał. Nie wiesz, co masz zrobić, więc sprzedajesz te karty. Nagle te karty odbijają do góry, nie stać cię już na ten sam skład. Po odjęciu prowizji E A brakuje ci na jednego zawodnika, więc nie wiesz, co masz zrobić. Wchodzisz na YouTube'a i wpisujesz frazę jak zarobić FIFA dwadzieścia jeden. Tak wygląda historia, no myślę, że nie jednego z początkujących handlarzy, którzy chcieli zarobić, ale im się nie udało. I po oglądnięciu kilku, kilkunastu poradników zaczynają jakoś w miarę sobie radzić, zarabiają pierwsze coinsy. Oczywiście jeżeli czegoś nie wiedzą, to pytają, oczywiście po oglądnięciu materiału, a nie zadają debilnych pytań. Siema, pomożesz mi zarobić? Masz jakiś sposób? Bo to właśnie odróżnia ludzi, którzy naprawdę w przyszłości mają szansę zarobić potężne monety od jakichś pierdolonych leniów, którzy po prostu chcą wszystko na już, na teraz. Najlepiej, żeby im podać na tacy i przelać im coinsy na konto, żeby nie musieli nic robić, żeby mieli fajny składzik, żeby mogli sobie pograć. Ale ci ludzie nas nie interesują, porozmawiajmy może sobie o ludziach, którzy chcą też dać coś od siebie, chcą poświęcić swój czas, żeby nauczyć się zarabiać, żeby zarobić sobie samemu potężne coinsy, bo wiemy najlepiej, że jeżeli kupisz coś za własne, zarobione, ciężko zarobione coinsy, to naprawdę granie tą kartą smakuje wybornie. Ale dobra, jesteś takim w miarę początkującym handlarzem i szukasz ludzi, z którymi mógłbyś wspólnie pohandlować, poprice fixować, albo wymienić się swoimi poglądami, swoimi greenlistami, coś od nich podpatrzeć, coś może komuś pomóc. No i dołączasz sobie na jedną z grup na Facebooku i znajdujesz jednego potężnego handlarza, który zarabia naprawdę miliony monet, wrzuca wszystkie screeny, ile on tam nie zarobił i jaki on to nie jest dobry. Ale na samym końcu posta znajdujesz informację, że taki oto koleżka prowadzi swoją grupę V I P, gdzie daje więcej sposobów na zarobek, gdzie chętnie pomaga, dzieli się swoimi sposobami i za jedyne pięćdziesiąt złotych miesięcznie możesz dołączyć do jego grupy i razem z nim zarabiać kilka milionów miesięcznie. Serio kurwa pięć dych za miesiąc? No ale dobra, myślisz sobie, no niby te pięć dych za miesiąc to trochę dużo, ale skoro masz zarabiać kilka milionów, to za kilka milionów na różnych stronach można dostać naprawdę kilkunastokrotnie większe pieniądze. Więc piszesz do gościa, dołączasz do jego prywatnej grupy na Facebooku, bo on prowadzi prywatną grupę dla swoich subskrybentów i jedyne co dostałeś to jest coś takiego. Co to w ogóle jest? Chłop wziął pięć dych za takie gówno, że to jest masakra. I wiecie co jest najlepsze? Że chłop pewnie screeny wziął od jakiegoś innego gościa i wrzuca jako swoje pieniądze od ludzi wyłudza. No Boże, co jest z tymi ludźmi nie tak? Oczywiście nie obrażam ludzi, którzy dali się nabrać w ten sposób, no ale jak wiemy są też grupy V I P jakby, czy tam jakieś poradniki, które faktycznie działają i prowadzą to ludzie, którzy Faktycznie się na tym znają i faktycznie no ludzie, którzy tam uczęszczają czy kupują te poradniki, to zarabiają, ale trzeba uważać na fałszywych handlarzy, którzy chcą tylko wyłudzić pieniądze. Swoją drogą też dostałem taką <laughs> propozycję od jednego z widzów, że on zapłaci mi pięćdziesiąt złotych za to, że będę mu dawał jakieś porady, których nie ma na kanale, czy coś takiego. No i mówiąc szczerze, dla mnie to by była świetna opcja. Wiadomo też, że ja nie handluję tylko na materiałach, bo ten handel z materiałów to jest może jakieś dwadzieścia pięć procent tego, co zarabiam, no bo nie będę po prostu robił filmu z handlowania na każdej pojedynczej karcie, jak coś kupię, czy jak wyjdzie jakieś S B C, to coś szybko skupię, zaraz sprzedam, no bo to by nie miało sensu. Pokazuję sposoby, które działają praktycznie cały czas, no w zależności od dnia, od godziny, wiadomo, wszystko schodzi lepiej, gorzej. Oczywiście jeżeli zadajecie jakieś pytania typu, czy mam jakieś informacje, czy wyjdzie jakieś S B C, czy jak teraz zarabiam, czy opłaca się jeszcze kupić wysoko ocenione karty, czy myślę, że one odbiją, no wiecie, takie wszystkie normalne pytania, no to na wszystkie pytania oczywiście odpowiadam. No ale jeżeli ktoś zadaje takie pytanie, to ja nie wiem, czy ja mam się śmiać, czy płakać. Linki do wszystkich moich poradników, do moich sposobów na zarobek, czy do moich inwestycji, jakie tam robiłem, wszystko zostawiam wam w opisie, żebyście nie musieli szukać, żebyście mogli sobie wszystko po kolei sprawdzić. Jeżeli macie jakieś pytania, to jest też w opisie Instagram, tam możecie pytać. Pojawiają się tam też informacje o live'ach, na których zarabiamy coinsy. Zgadamy sobie, rozmawiamy, także jeżeli chcecie więcej zarabiania, to możecie też tam zafollowować i widzimy się jutro podczas otwierania nagród za FUT Champions. Mam nadzieję, że trafy będą tak kozackie jak tydzień temu. Na razie!